Odwyk, odcinek świąteczny. I oto nastąpił pierwszy odcinek Odwyku, podcastu o Biblii w 2009 roku. No i jestem Martin Lechowicz, jak ktoś pierwszy raz słucha, to informuję. I już chyba, który to rok? Drugi? Nie wiem, drugi może. Ten odwyk prowadzę, jakiś, to jest w ogóle drugi sezon, taki jakby sezon. Postanowiłem sobie podzielić na kawałki odwyk, bo się zastanawiałem gdzieś w środku, czy go dalej nagrywać. No i postanowiłem, żeby nagrywać, bo ktoś go chce słuchać, to ja jeszcze coś powiem. No, dzisiaj z okazji świąt, które były, chciałem o świętach opowiedzieć, bo sobie przypomniałem, że nie mówiłem nigdy chyba o tym, jakie są święta w Biblii, a o to chodzi w tym odwyku, żeby poinformować ludzi, co ta Biblia ma do powiedzenia. No, <clears throat> czyli tak od razu, żeby zaognić sytuację, powiem, że Bożego Narodzenia w Biblii nie ma. No, tak powiem. Ale to taka mało chyba sensacyjna informacja, bo wątpię, żeby ktokolwiek się spodziewał, że Boże Narodzenie jest w Biblii. A w ogóle to może sprecyzuję, o co mi chodzi z tymi świętami, które są w Biblii. O, pikło. Chodzi mi o święta, które ustanowił Bóg. Albo które tak Bóg jakoś tak bardziej bezpośrednio powiedział, że powinniśmy je obchodzić. No i jakie to są święta? No właśnie, niestety muszę właśnie rozczarować, tak jak już mówiłem, Bożego Narodzenia nie kazał świętować. Wigilii też nie, ani Wielkanocy też nie, bo w ogóle takich rzeczy nie ma w Biblii. Ani Jezus też nie kazał niczego w ogóle świętować. No to już miałem powiedzieć na samym końcu, jako taki mocny akcent, że w Nowym Testamencie w ogóle żadnych świąt nikt nie kazał świętować. No, tak, to zepsułem trochę odcinek, bo mało zaskakujący będzie, ale będzie krótki, bo właściwie o czym tu gadać? No nie za bardzo jest. No to tak w ogóle taki okazyjny odcinek, bo Boże Narodzenie się skończyło. No dobra, miałem o Bożym Narodzeniu mówiłem rok temu, to teraz się nie chciałem powtarzać. Dobra, jakie święta są w Biblii? A zanim zacznę w ogóle wymieniać je, to muszę powiedzieć z przykrością dla tych, którzy no jacyś są bardziej patriotycznie nastawieni, że niestety większość Biblii dotyczy Żydów. Bardzo mi przykro, no niestety. Wszystkie święta wymienione w Biblii, które Bóg kazał przestrzegać, kazał przestrzegać je Żydom oraz wszystkim, którzy chcą dołączyć do tego narodu wybranego. Dlaczego tak akurat? No bo Żydzi mieli być takim przykładem, takim Nie wiem dlaczego, sami wyciągnijcie sobie wnioski, dlaczego, co ja mam wszystko wam mówić, też macie Biblię, możecie sprawdzić, poczytać, dojść do wniosku, dlaczego tak akurat o Żydach Bóg się na nich skupił. No może dlatego, że no tak jakby sobie ich na własność ten naród, tak sobie ich przywłaszczył trochę, bo no jakby nie on, to by wyginęli, by zostali gdzieś tam niewolnikami w Egipcie, a on sobie ich wyciągnął z tego Egiptu i powiedział, że w związku z tym, że ja was sobie teraz wyciągnąłem, to należycie do mnie. Będziecie robić to, co wam mówię i będzie wam dobrze. Albo wy nie będziecie robić tego, co wam mówię i będzie wam źle. Ale tak czy inaczej jesteście pod moją własnością, teraz pod moim nadzorem i macie tylko wybór albo być posłuszni mi i będzie wam super dobrze, albo być nieposłuszni, będzie wam super źle. No i przeważnie było super źle, bo byli nieposłuszni, uparty naród taki. Dobra, a święta, jakie są święta w Biblii wymienione? Otóż tak. No właśnie niedużo jest, nie ma za bardzo o czym gadać, ale warto wiedzieć. W piątej księdze Mojżeszowej, w księdze Powtórzonego Prawa, piąta w kolejności od początku, Bóg mówi tak. 3 razy w roku zjawi się każdy mężczyzna spośród was przed Panem Bogiem twoim, na miejscu, które wybierze. I tu wylicza. W święto Przaśników, czyli Pesach, czyli Pascha. Pierwsze. Teraz drugie, w święto Tygodni i trzecie w święto Szałasów. I jeszcze dodaję tam potem. Lecz nie zjawi się przed Panem z próżnymi rękami. O nie, ale każdy przyjdzie z odpowiednim darem, darem swoim według błogosławieństwa, jakiego Pan Bóg twój ci udzielił. No, czyli masz tutaj pokazać, i to tak namacalnie, że ci na tym Bogu zależy, że go czymś uczcisz po prostu. No nie, żeby Bogu tam mało było czy coś, ale zależy mu na tym, żebyś konkretnie pokazał, że ci na tym Bogu zależy. No. No ciekawe, nie? Zjawisko, żebyś mu udowodnił. No tak bezczelnie masz mu udowodnić, że go kochasz, o, już. I masz przyjść na święto Boga z czymś, czym chcesz pokazać, że go lubisz. No, mniej więcej. Więc są te 3 święta. Pascha, święto tygodni, święto szałasów. Przez te 3 święta trzeba było w jakimś miejscu przyjść. Czyli no, za czasów Jezusa to była Jerozolima i tam obchodzono te 3 święta w świątyni. W miejscu, które Pan wybierze, tam wybrał. No i to tak było. To są 3 święta. O co w nich chodzi? 3 takie główne. Pesach, Pascha. No miałem okazję być akurat w synagodze kiedyś na Pesach, więc bardzo fajne wydarzenie, głównie dlatego, że pije się 4 szklanki wina w ciągu całego Pesach.
No i po czwartej to już jest zdrowie Eliasza, prawda, i łyk. I już jest bardzo wesoło, ogólnie wszyscy są bardzo zadowoleni z tego, że Bóg Żydów wyprowadził z Egiptu. No bo to jest święto, które ma uczcić to wydarzenie, przypomnieć, ma przypominać. W ogóle rolą tych świąt było przypominanie o czymś albo zwracanie uwagi ludzi na coś. I to jest w ogóle rola świąt w Biblii. No bo Bóg nie jest głupi, ogólnie można założyć, zrobić takie założenie i można też sobie wyobrazić, że wie o tym, że ludzie mają tendencję do rutyny, do rozmieniania się na drobne, no do tego, że no zupa ci, jedz zupę, zupa ci wystygnie, pomidorowa dobra, mało słona, no. I w związku z tym jest coś takiego jak święta, między innymi chyba po to to Bóg zrobił, żeby sobie człowiek przypominał o tym, co ważne i istotne, żeby się zatrzymał, zrobił przerwę, zostawił wszystkie rzeczy, żeby mu się priorytety nie porąbały po prostu i żeby nie uważał, że ta zupa pomidorowa jest najważniejsza. No po prostu zostaw to wszystko, chodź zupę zjedz. Nie! Zostaw wszystko i idź na święto Przaśników. Tak tutaj, tak to jest zorganizowane te święta. Wszystko. A jak bardzo Bóg Walek przykład do tych świąt, to jest, to można zobaczyć, przeczytać w opisie czwartego święta ważnego, które jest w Biblii. Nazywa się Jom Kippur. Dzień Pojednania. I tak, to było bardzo poważne święto, chyba najpoważniejsze z tych czterech. I tu przeczytam opis, jak już o tym mówię. Jest tak. No bardzo wesoła muzyczka do tego, no super mi się wybrała, nieważne. Dobra, czytam. 10 dnia tego samego siódmego miesiąca będzie Dzień Pojednania. Jom Kippur, to święto. Będzie to dla was święte zgromadzenie. Ukorzycie się i złożycie Panu ofiary ogniowe. Jakieś tam ofiary. Żadnej pracy w tym dniu wykonywać nie będziecie, gdyż jest to dzień pojednania, aby pojednać się z Panem Bogiem waszym. Już wiadomo, o co chodzi w święcie, opis był. Każdy zaś, kto się nie ukorzy w tym dniu, będzie wytracony ze swojego ludu. O, no to jest masakra. Każdego, kto w tym dniu wykonywać będzie jakąkolwiek pracę, wytępię spośród jego ludu. I to Bóg jeszcze tak osobiście zapowiada. No masakra. Żadnej pracy wykonywać nie będziecie. Jest to wieczna ustawa dla waszych pokoleń we wszystkich siedzibach waszych. I tu jest podkreślone, że to jest wieczna ustawa. Zawsze to święto ma być. Więc tutaj ludzie, którzy twierdzą, że jak Jezus przyszedł, to pozmieniał coś, to tutaj się niestety mylą. To jest wieczna ustawa, to święto zawsze ma być obchodzone. Przez Żydów oczywiście, bo to dla nich wszystko. No i poważne święto, no poważna sprawa takie święto. Jom Kippur, no zaczynam od końca opis. Nie, dwa święta opisałem. Pesach, Pascha. Pesach, tak, to jest to coś, W czym brał udział Jezus w ten Wielki Czwartek, tak zwany, się obchodził wtedy to święto Pesach. Dokładnie, zgodnie z tym, co Pan Bóg kazał. Siedział z uczniami, jadł tam, co się miało dziać to święto. No mieli jeść tam tego baranka, mieli jeść gorzkie zioła i różne tam parę rzeczy. To jest opisane gdzieś w Biblii, ale mniejsza z tym, po co to opisywać. Najlepiej przyjść do jakiejś synagogi i sobie zobaczyć. Goście mile widziani są, wbrew pozorom. No ale tak naprawdę judaizm późniejszy to tam porozbudowywał to wszystko i cała liturgia się z tego zrobiła. A tak naprawdę w Biblii to jest tylko minimum. Bardzo kilka rzeczy tylko napisanych, co Bóg wymaga. A to, co se później pododawali ludzie, no to se możecie wyobrazić. To mniej więcej historia jest taka sama, jak między tym, co w Nowym Testamencie Jezus kazał robić i tym, co sobie Kościół katolicki pododawał. <laughs> Tak rozbudował, rozbudował. No, prawda. No to więc jakby to porównać, to to, co jest w Biblii, to jest takie jakby cegiełka mała, albo taki nie, to jest taki szałasik, wymagania Boga, szałas. A to, co potem ludzie podopisywali, to jest katedra normalnie. No więc ja się trzymam Biblii, bo to jest tak naprawdę to, co Bóg kazał. Reszta to może być, nie musi, bo to ludzie już dorobili. Ale to jest podcast o tym, o Biblii, więc mówię, co mówi Biblia. No Biblia mówi, że tak, święto Pesach, tak, Pascha, trzeba obchodzić, jak się Żydem jest, Jom Kippur, dzień pojednania i jeszcze dwa święta, święto tygodni i święto szałasów. Co to jest mniej więcej? Święto tygodni to jest takie święto zbiorów jakby. No, tu się, jak się zaczyna zbierać, tam, kiedy to tam się zaczyna zbierać? Ja nie wiem, ja rolnikiem nie jestem tak naprawdę i mi się nie chce wnikać w to, bo za bardzo, no co, ani Żydem też nie jestem, więc tego nie obchodzę za bardzo, a ani rolnikiem też nie, więc też nie za bardzo mam co ścinać, żadnych snopków. Ale można poczytać i sprawdzić sobie, jak kogoś to interesuje, bez problemu znajdzie. W Wikipedii nawet można znaleźć. Święto tygodni się to nazywa. Ogólnie chodzi, jest to związane ze zbiorami. Żeby się pierwsze, co się zbierze, tak jakby, no, to takie ogólna zasada jest, że pierwsze, co się zarobi, zbierze, oddaje się Bogu. Po co? No bo nie po to, że mu znowu brakuje i biedny jest i nie poradzi sobie bez zasiłku naszego. Tylko chodzi o to, żeby go uczcić. Pierwsza rzecz, taka pierwsza, tak pierwszy łyk czegoś, najlepszy łyk. To się oddaje Bogu. Żeby powiedzieć, że ty jesteś najważniejszy, tobie oddaję to, co jest pierwsze, najlepsze, największą radość daje, to pierwsze. To dla Boga. I to o to chodzi między w święcie tygodni. I bardzo dobre to jest, uważam, i bardzo dobre zasada, ogólnie bardzo dobra i dobrze to przypominało ludziom, co jest najważniejsze. No, Żydom. No, raz przypominało, raz nie, ale o to chodziło. Po to to święto było. To było trzecie święto tygodni i ostatnie Z tej listy czwarte święto szałasów. To jest bardzo fajne święto i bardzo mi się to podoba. Dzisiaj jest obchodzone w Izraelu i warto, jak ktoś ma okazję, pojechać właśnie do Izraela wtedy, kiedy to święto jest. O co w tym chodzi? O to chodzi, że przez tydzień Żydzi mają mieszkać w namiotach, w szałasach. Każdy, niezależnie, bogaty, biedny, każdy ma mieszkać przez tydzień w namiocie. Wyjść z pałacu, czy tam gdzie mieszka, ze slumsów, wszystko jedno. I mieszkać w namiotach. Why? Zapyta człowiek. Po co? O co tu chodzi? Chodzi o to, żeby sobie przypomnieć, że kiedyś ten naród błąkał się po pustyni i nie miał domu, był bezdomny, że byli niewolnikami, że łazili po tej puszczy przez 40 lat, po jakichś pustkowiach, jakby to dzisiaj ładnie powiedzieć współczesnym językiem, po zadupiach i tam mieli tylko namioty. I tak się to wszystko zaczęło, żeby sobie po prostu bogaty człowiek, tak samo jak i biedny, przypomniał, że pochodzą z tego samego, że tak naprawdę wszystko im jest dane, że na nic sobie tak naprawdę nie zasłużyli, że to, co kiedyś było, to były pustynia, pustkowia i namiot. I przez tydzień każdy tak ma mieszkać. Zawsze. Bardzo dobre święto, świetne święto, cudowne święto. Gdyby coś takiego było w tradycji jakiejś polskiej, a to bym się naprawdę ucieszył, bo to tak fajnie zbliża ludzi. No tak po prostu przypomina, że jesteśmy tylko ludźmi, a nie, że bądź poważny, nie rób z siebie głupka, nie będziesz mieszkał mi tu w namiocie. Tak a propos, jak mi coraz więcej osób ostatnio zarzuca, że ja taki niby jestem inteligentny, właściwie a robię z siebie głupka. Nie ja robię z siebie głupka, tylko inni robią z siebie poważnych, zadufanych zgredów takich w sobie. I no, jakby obchodzili święto szałasów właśnie, to może by im przeszło trochę, by powietrze wyleciało z tego balona nadętego, by ktoś przekuł to. Może ten kij, co połknęli, by im się złamał i by się tak trochę przypomnieli, że są tylko ludźmi, no. No i potem więcej było święto szałasów, tak ładnie opisane tutaj, i cztery to są święta główne. Właściwie chyba, że czymś zapomniałem? Zapomniałem? Nie, chyba te cztery są najgłówniejsze i są wymienione w Biblii i Bóg kazał je przestrzegać osobiście, bezpośrednio w Biblii. Oprócz tego są w Biblii wymienione parę innych świąt, ale one już nie są takie bezpośrednie. To już sobie tak ludzie na pamiątkę czegoś powymyślali albo żeby coś tam zaznaczyć. No i tak jest na przykład Rosh Hashana. Nie pamiętam, czy to jest w Biblii. Chyba tego nawet w ogóle nie ma w Biblii. Ale jak już mówię o tym, to mówię, że jest coś takiego. Ale to jest po prostu nowy rok. Rosh znaczy głowa, a... Tak? No, Rosh znaczy głowa, Shana znaczy rok, a Rosh Hashana to jest głowa roku.
No i to taki, no po prostu nowy rok, koniec, no co tu wyjaśniać. No tak samo więcej jakiś Sylwester czy coś. Tyle, że ma więcej sensu trochę, bo jest w jakimś takim sensowniejszym miejscu w kalendarzu, bo to się obchodzi w jesieni, czyli kiedy się zbiory zaczynają, po lecie. No to mniej więcej tak jak 1 września plus minus, nie? Coś takiego. To bardziej jakieś sensowne, nie? Że się rok zaczyna, tak jakby się rok szkolny zaczynał. Takie sensowne. Czemu akurat 1 stycznia miałby się zaczynać jakoś tak? Czemu 1 stycznia? Bez sensu. W środku zimy? Bez sensu. Zupełnie. No więc więcej sensu ma Rosh Haszana, uważam. No ale tego nie ma w Biblii, z tego co pamiętam. Nie przypominam sobie, żeby było, ale jest Purim święto. Purim jest wesołe święto, jedno z moich ulubionych. Też to jest drugie święto, w którym miałem okazję uczestniczyć razem z Żydami prawdziwymi, takimi bez pejsów i tak dalej, ale no, takimi, co sobie obchodzą. I no, świetne święto. To święto się wzięło z księgi Estery. Czy Rut? Nie, Estery. W księdze Estery jest dokładnie opisane. Księga krótka, fajna historia. Przeczytać sobie można wieczorem. 3 rozdziały chyba, tylko ma czy 4, jakoś tak, może 5 najwyżej. Taka krótka historia. I tam się dowiecie, skąd się wzięło. Purim znaczy losy. A to jest obchodzone na pamiątkę, krótko mówiąc tego, że kiedyś ktoś rzucił losy, kiedy ma nastąpić taki holokaust jakby. Znaczy, kiedy wyznaczyć miał dzień tymi losami, że w tym dniu wymordujemy se wszystkich Żydów w Babilonie, bo to w tamtych czasach było gdzieś. No i a potem historia się dziwnie pokręciła i Bóg tam zaingerował lekko i wywrócił cały scenariusz i nastąpił zwrot akcji i wylosowano, właśnie okazało się, że w tym dniu, który wylosowano, to z kolei Żydzi powytracali swoich wrogów. I bardzo ciekawe, no właśnie, to jest ciekawe i pouczające i ogólnie to jest dobry powód do świętowania. To ja rozumiem takie święta, nie jakieś pamiątka powstania warszawskiego, że ileś ludzi zginęło, tylko takie, że no mieli nas wyrżnąć, a tada, surprise, teraz my was powyżynamy. No już lepsze na pewno niż świętowanie porażek. Bardzo wesołe w związku z tym jest to święto. Ludzie sobie dają prezenty, jakieś tam maski są, czy coś, chodzą sobie w maskach, różne tam rzeczy są fajne. Czyta się Księgę Estery i ogólnie jest dużo wina i wesołości. W ogóle dużo świąt się tak, jak się nawet nie zaczyna, to tak się kończy, bo na przykład na Pesach się pije 4, jak nadmieniałem, szklanki wina, czy tam kubki. Piliśmy z plastikowych kubków. No i powiedzmy nie takie najlepsze wino, ale wino to wino zawsze. A wino stworzył Bóg, prawda, by zwalało z nóg, jak mówi piosenka jedna. No i właśnie tam się pije te 4 kubki wina i tutaj też chciałem zwrócić uwagę co niektórych takich ultra abstynentów, chrześcijańskich zwłaszcza, że Jezus brał udział w Pesach oczywiście i przechodził przez tą całą liturgię jakby Pesach, która wtedy była taka sama jak i dziś. W związku z czym wypił 4 kielichy wina.
No, kiedy podniósł ten kielich i powiedział, to jest moja krew i tak dalej, to on nic nie wymyślał nowego, tylko wziął jeden z tych czterech, pewnie ten trzeci, z tego co pamiętam, i powiedział, to jest moje, to jest mój kielich. Od początku to obchodziliście, a teraz ja wam wyjaśniam, o co w tym chodziło. Piękne, po prostu. Ludzie myślą, że właśnie Jezus coś zlikwidował i wymyślił nowy. Nic nie wymyślał. To już było od początku wszystko. On tylko powiedział, że no to jest właśnie ja. To ja tu jestem. Rozumiecie teraz? Aha, teraz to ma sens. Bo ma. Dopiero wtedy ma sens. Jak się uwzględni Mesjasza Jezusa, to nagle to wszystko, co było w Starym Testamencie, zaczyna mieć sens taki prawdziwy. No. Czyli wino tak, wino było, wino się leje strumieniami, chyba tylko na Jom Kippur żadnego wina nie ma, bo to jest dzień pojednania, to jest poważna sprawa. A inne rzeczy to się świętuje, że Bóg coś dał dobrego nam, że jest fajnie, no, że dobrze nam się dzieje, że dziękujemy Bogu, no. O to chodzi. Bardzo dobre święta. Uważam, jeszcze jest jedno, dwa, okej, jeszcze dwa ostatnie święta. Zanim skończę, dzisiaj będzie krótko, mam nadzieję, tak? Dobrze. Ostatnie święto, którego nie ma w Biblii, co prawda, ale jest w księgach machabejskich opisane, a to są apokryfy. Znajdziecie je w Biblii Tysiąclecia. No i tutaj wstyd się przyznać, ale nie czytałem. No nie czytałem, bo to nie jest część Biblii, to nie jest część kanonu Biblii, to te księgi istniały oczywiście, to jest po prostu kawałek historii normalnej. Można to czytać sobie jako książkę historyczną, niekoniecznie jako część Biblii. A no powiedzmy, że to jest dyskusyjne, ale ponieważ nie o tym jest ten odcinek, to nie będę wchodził w temat. W księgach machabejskich jest opisany taki cud, który się zdarzył kiedyś tam, mniejsza z tym, był cud, polegał on na tym, że się świeciło on przez 7 dni, lampka w świątyni, a miała się nie świecić, bo zabrakło oleju, a tu się olej rozmnożył i się świeciło. No. I teraz powstało w związku z tym takie święto, gdzie się świeci świeczki, a właśnie się skończyło, bo ono jest mniej więcej równolegle leci z Bożym Narodzeniem. Bardzo, o miałem tutaj, zaraz za oknem mam tutaj synagogę i tam codziennie zapalali jedną świeczkę. Jest taki świecznik dziewięcioramienny, codziennie jedną świeczkę więcej się zapala, tak się fajnie świeci przez tydzień, tydzień plus, zaraz, 9, tak? 9? Dobrze liczę. Czy 8? Teraz raz, 2, 3, 4, 8. A nie wiem już teraz tego wszystkiego. Mniejsza z tym, ważne, że się zapala jedną świeczkę więcej. No i tego święta no właśnie tak nie ma w Biblii. Bóg nie kazał znowu świętować, tak jak i Purim, ale każda okazja, żeby napić się jest dobra, jakby tu powiedział cynik jakiś. A powiesz to tak ogólnie, to jest dość wesoły naród, to lubią sobie poświętować. Zresztą to jest why not, ja nie widzę tu nic złego. No i co się tam robi podczas tej Hanuki? No i nie wiem dokładnie, chyba znowu się podpije się, no. <laughs> Pod koniec przynajmniej. Zawsze się, wszystkie święta oprócz Jom Kippur się pije wino, no, w świętach. <clears throat> Hanuka się to nazywa, takie święto związane ze światłami, no coś takiego.
Tego nie obchodzimy, ale tam właśnie tam dużo nie ma chyba do obchodzenia szczególnie. Takie luźne dosyć chyba święto raczej. Ja nie wiem. Wiecie, w judaizmie zawsze wszystko jest takie rozbudowane, w Biblii jest znowu w skrócie. No, tego Bóg nie kazał obchodzić. I coś jeszcze chciałem powiedzieć. Aha, pamiętam, że taki drejdel miałem, taki bączek Żydzi mają z napisami, z czterema literami. To są pierwsze litery od słowa Nes Gadol Hayasham, czyli wielki cud tam się zdarzył. I tak się dzieci tym bawią, tak się bawią, kręcą bączkiem, jak coś nie wyjdzie im literka, to nie wiem co. Może, nie wiem, grają w kości, o coś, w strip pokera, nie mam pojęcia. Ale takie coś jest na Hanukka. I ostatnie święto, które jest oczywiste, a bardzo, bardzo podkreślane w Biblii całej i Bóg kazał je przestrzegać. I to nie tylko Żydom, co ciekawe, chyba, bo to było zanim czasy Mojżesza nastały, to jest szabat. Jeden dzień tygodnia, od samego początku. Bóg stworzył świat w 6 dni, siódmego odpoczął. I to jest dobre święto, które polecam wszystkim. Z różnych powodów, chociażby tego, że w naszym świecie, żeby nie zwariować, trzeba odpoczywać, bo wciąga ten świat. No i to był odcinek o świętach żydowskich, <laughs> mówił Martin, www.odwyk.com, piszcie tam komentarze i to tyle na dzisiaj.